Są cztery główne powody, dla których 12 lat temu wyjechałem do Anglii.
O widzisz, tak wygląda kapuś.
Zawsze marzył mi się własny Volkswagen Passat, zawsze chciałem mieć nowoczesny dom, zawsze chciałem sprawdzić, jak się żyje w europejskim kraju. I nie lubię, jak Kościół decyduje o mojej macicy! Zanim znalazłem się tu, gdzie się znalazłem, byłem tam, gdzie byłem. Ostatnią rzeczą, jaką zajmowałem się w Polsce, był wiecznie uśmiechnięty pracownik banku na pełnej depresji. Nie podobała ci się tabela opłat i prowizji banku? Bank zrobił cię w chuje. Bank nie wytłumaczył ci 19% podatku od zysku z lokaty? Spoko, przyjdź do mnie i mnie opierdol. Zostaw u mnie swoją konstruktywną krytykę, bo ja jako kasjer, czyli osoba o pełnej decyzyjności, decydująca o pełnej polityce banku, zawsze zbierałem konstruktywną krytykę od klientów jako pierwszy. Opierdol! Konstruktywną krytykę dostawałem również za to, że pracodawca nie wypłacił na czas wynagrodzenia.
Honorarium. Bo to się tak pięknie mówi. Ja zawsze moim widzom na kanale powtarzam. To jest honorarium, bo płacą ci za twój honor.
No więc brak kasy na koncie u klienta to także była moja wina! Bo jak wiadomo, to kasjer odpowiada za szacunek pracodawcy do pracownika. Z tym szacunkiem pracodawcy do pracownika w Polsce to w ogóle jest oddzielna historia. Zanim złapałem się za bary z polską bankowością, pracowałem w gazetce komputerowej. To jedna z tych prac, gdzie człowiek ma misję. A normą jest to, że 2 dni przed oddaniem pisma do druku połowa kartek jest pusta i śpi się w redakcji. To nie była zła praca, ale im człowiek starszy, tym słowa szefa w dniu wypłaty: kasa, kasa, kasa. Tylko byś o kasie mówił. Na jakości pisma już ci nie zależy, tylko na pieniądzach. Przestawały na mnie robić wrażenie. Cierpliwości. Pieniądze za fakturki spłyną, to będziesz pierwszy w kolejce do tej swojej wypłaty. A w międzyczasie nie będę ściemniał. Jeśli masz od kogo pożyczyć, to pożycz. O, albo wiesz co? Pamiętasz tą klawiaturę Logitecha, którą recenzowałeś w zeszłym miesiącu? Postaw ją na Allegro, może ktoś przytuli za stówkę, to sobie weźmiesz. Ta praca nauczyła mnie, że wypłata w dniu wypłaty jest czymś niepojętym. I tak właśnie znalazłem się w banku. Bank to była super robota. Wszyscy z niej uciekliśmy. Jedni szybciej, drudzy trochę później. I z różnych powodów. No ale tak w Polsce wygląda dynamiczne, młode środowisko pracy. Bardzo dynamicznie ludzie z niego uciekają. Bardzo. Pierwszy Polskę opuścił Grzesiu. No ale on to raczej musiał. Nieważne. Był w historii taki wesoły okres, kiedy nasz bank emitował masę funduszy i sprzedawał je na pniu. Reklama szła pełną parą, fundusze drożały z dnia na dzień. Dziś kupowały się za 10 tysięcy złotych, tydzień później sprzedawały się za 13,5 tysiąca złotych. No więc Grzesiu, kolega z okienka, podłapał to. Wziął pożyczkę 20 tysięcy złotych na akcję. Kupił je, po 2 tygodniach sprzedał i był bogatszy o 5 tysięcy złotych. Można?
Można!
Grzesiu doszedł do wniosku, że tą historią zacznie sprzedawać fundusze wszystkim klientom banku, bo ludzie chętnie kupują historię sukcesu i też chcą być bogaci o 5 tysięcy złotych tygodniowo. Zupełnie zapominając o tym, że jest to fundusz akcyjny, który może przez 20 dni iść do góry, a przez kolejne 3 dni leżeć martwy. No więc zachęceni opowieściami Grzesia klienci bardzo chętnie brali pożyczki na fundusz. 20 tysięcy, 30 tysięcy, 50 tysięcy złotych.
Pożyczone pieniądze natychmiast lokowali w funduszu akcyjnym. Już widzieli te setki tysięcy złotych, które wypłacą z funduszu za 3-4 tygodnie. Grzesiu cieszył się podwójnie, bo najpierw sprzedawał ludziom pożyczkę, a potem za te pieniądze kupował im fundusze. Ale przyszedł krach! I wszystkie fundusze kilkukrotnie potaniały. Grzesiu w pierwszej chwili bardzo się ucieszył, bo on już swoje akcje sprzedał. A potem się lekko zmartwił, bo na fundusze akcyjne namówił chyba z połowę Gdańska. W tym lewego typa, który rzekomo sprzedawał łódki i ulokował w tym biznesie z 300 tysięcy złotych. I powiedział Grzesiowi, że lepiej, żeby na tym zarobił, bo pan wie, 300 tysięcy złotych to dla mnie nie majątek, ale po co ma mieć pan problemy? Grześ był zawsze moim bohaterem i z problemem zmierzył się godnie. Za to go w sumie zawsze najbardziej szanowałem. Wiedział, że do banku przyjdzie mnóstwo niezadowolonych i zdziwionych klientów.
Pan mi bogactwo obiecywał. I co? Obiecywał pan!
Grzesiu, pamiętasz 300 koła papiera? No. Ale Grzesiu, mój bohater, doskonale wiedział, jak sobie z tym poradzić. Zadzwonił do szefa, powiedział, że przynajmniej przez 2 tygodnie będzie chory, on sam nie wie dlaczego. 2 bite tygodnie musi siedzieć w domu, no nie ma opcji. Angina, biegunka, ropień. Fundusze dały mu raka. Grzesiu wiedział, co robi, bo klienci, którzy zostawili u niego 60 tysięcy złotych, do odbioru mieli już tylko 25. Zapytacie, czy to wina Grzesia? Nie! Sprzedając akcję, masz obowiązek poinformować klienta, że jest ryzyko.
Obiecywał pan!
I że przez to ryzyko któregoś dnia mogą wszystko stracić. Czy w dniu krachu ludzie o tym pamiętali?
Pan mi bogactwo obiecywał.
Nie! Hurtem przychodzili do banku i pytali o Grzesia, no chcieli go powiesić. Ale on biedny akurat anginę miał, no egzekucję trzeba było przełożyć o jakieś 2 tygodnie. Klienci banku nie czytają tego, co podpisują? Klienci banku kupują piękne historie zamiast produktu?
Grzesiu, do piachu!
Na anginę Grzesiowi pomógł wyjazd do Anglii. Z tego, co widzę na profilowym na Facebooku, Grzesiu nadal pracuje z klientem. Jeździ widlakiem po magazynie i podjeżdża do klienta, ilekroć ten krzyknie. Grzesiu, jeśli to oglądasz, to wiedz, że pani Maria nie gniewała się tak bardzo. Wypłaciła to, co zostało, pieniądze wzięła do innego banku, tam założyła drugie konto. Połowie Gdańska opowiedziała, że jesteś chujem! Moim drugim ulubionym pracownikiem banku był Sławuś. Nie tylko ja lubiłem Sławusia. Sławusia uwielbiały wszystkie pary, które pewnego dnia doszły do wniosku, że wystarczy już mieszkania z rodzicami i pora na własne M4. Nie to M4, inne M4. Poziom żartów na tym kanale sięga dna. Punktem zwrotnym w karierze Sławusia był moment, w którym wziął kredyt na dom. Nie no, mega osiągnięcie, wziąć kredyt na dom. No więc Sławuś wziął kredyt na dom, ale natychmiast przewalutował go na franki szwajcarskie, bo w 2007 roku Sławuś odkrył, że nie ma lepszej waluty niż frank szwajcarski. Frank szwajcarski był bardzo kulawą walutą i każdego dnia kosztował coraz mniej. Tym samym Sławuś potrzebował coraz mniej złotówek, aby zakupić równowartość 530 franków szwajcarskich. To była jego miesięczna rata. Sukcesywnie, z miesiąca na miesiąc, rata Sławusia spadała z 1700 zł do 1130. No i Sławuś, podobnie jak Grzesiu, zaczął używać swojej historii, aby sprzedawać kredyty we frankach szwajcarskich klientom. Tak więc wszyscy, którzy marudzili,
O, już chyba nigdy nie będzie nas stać na własny dom.
za chwilę mówili,
O, to ja poproszę tak samo jak ten pan, to samo ja poproszę.
No więc klientów Sławuś miał tak wielu, że po pewnym czasie płakał, że nie może odebrać swojego nowego samochodu z salonu. Od 3 tygodni jego nowa Honda Civic tam czekała, a on biedny kończył po 21 i Nie było jak samochodu odebrać. Dlaczego o 21 Sławuś kończył pracę? Bo kredyt hipoteczny sprzedaje się 40 minut, a potem 5 godzin obrabia się go w systemie. Sławuś miał całe piramidy papierów do obrobienia. No więc Sławusia każdy kochał. A pewnego dnia frank szwajcarski trzykrotnie podrożał. Mała podpowiedź. To oznacza, że od tego momentu klienci Sławusia płacili 3 razy więcej za ratę kredytu. No i wszyscy Sławusia nagle bardzo przestali kochać. Pytanie, czy klienci podpisali klauzulę, że liczą się ze zmianą wartości kredytu w walucie obcej? Podpisali. Czy Sławuś ostrzegał o ryzyku walutowym, zanim udzielił klientom kredytu? Sławuś to głupi chuj, oszukał mnie i ja go zabiję. Dobrze zgadliście. Dzisiaj Sławuś na profilowym ma ciężarówkę Scania. Rejestracja KT66. Sławuś rozwozi mrożonki gdzieś po Peterborough. Dlaczego wam to opowiadam? Bo dobitnie pokazuje, że ludzie kupują historię, a nie produkt. Bo lubię tych wszystkich doradców sukcesu, którzy pewnego dnia kompletnie zmieniają branżę i uciekają tak daleko, żeby ludzie ich nie znaleźli? Tak! To znaczy nie! Tak właśnie wyglądała historia mojego awansu w banku, kiedy jeszcze pracowałem w Polsce. Zatrudniano mnie na stanowiskach, z których uciekali moi poprzednicy. Klienci jeszcze długo ich szukali. Jeszcze długo rozmowa ich ze mną zaczynała się od słów: a ten pana kolega, to gdzie on jest? Kiedy on wróci? On długo będzie miał tę anginę? Praca doradcy klienta, a więc ta, z której uciekł Grześ, wzbogacała mnie miesięcznie o 1539 zł. Tak nie było źle, bo kasjer, którym byłem przez ostatni rok, przytulał o 150 zł mniej. Dlaczego banki są bogate? Bo ludziom płacą gówno! W tym czasie moja żona pracowała w firmie ubezpieczeniowej i przynosiła stamtąd nieziemskie 1000, 1100, czasami 1200. Tylko tam w umowie o pracę było napisane, że jeżeli zachoruje, to za ten dzień firma nie będzie płaciła. No więc plan mieliśmy taki, że przez najbliższe 30 lat nie chorujemy. Ja wiem, chciałoby się, ale nas nie stać. Z naszych uciłanych 2700 zł należało natychmiast oddać 1300 tytułem wynajmu. Właścicielka mieszkania zawsze stawiała nas w komfortowym położeniu. Ilekroć brała czynsz, zawsze mówiła, że to jest chyba za mało. Teraz tak się w sumie słyszy, że te mieszkania idą w górę, no to ona już sama nie wie, no ona już weźmie za ten miesiąc, ale ona nie wie, jak będzie w przyszłym. Wiedzieliśmy, że blefuje, a potem dała nam wypowiedzenie i trzeba było spierdalać. Zacząć szukać nowego mieszkania. W Gdańsku w roku 2007 bez 1700 zł miesięcznie nie było opcji znaleźć dwupokojowego mieszkania. Tak więc wizja, że z obu wypłat zostanie nam 1000 zł na cały miesiąc, na wszystkie wydatki, była całkiem realna. Cały czas szukaliśmy tańszego mieszkania, rozważaliśmy nawet przeprowadzkę do Gdyni. No i znaleźliśmy wnękę na szafę, która była mieszkaniem, kawalerką za 1100 miesięcznie. Spory lokal. Otwierasz drzwi, wchodzisz i od razu potykasz się o łóżko, które jest w dużym pokoju. No i pewnego dnia przy obiedzie rodzinnym padło słowo klucz. A słyszałeś o takim mieście Boston? Są cztery główne powody, dla których 12 lat temu wyjechałem do Anglii. Marzenie o Passacie spełnione. Kosztował całe 250 funtów. Gdzie ja za 250 funtów kupię w Polsce samochód? Przyjechałem do Bartka na obowiązkowy roczny przegląd. Ja jestem przekonany, że nie przypierdzieli się do niczego.
Dobre B nie jest złe. Bartek, jesteś?
Coś ty mi tu kurwa znowu przywiózł?
No Passata.
I tak przecież nie zapłacisz. Weź, wyjeżdżaj stąd.
Bartek, teraz zapłacę. Teraz zapłacę. Obiecuję, tylko mi benefit wpłynie, no jak Boga kocham.
No dobra, dobra, to ci to sprawdzę.
Piątkę mam przy sobie. Chcesz piątkę? Resztę ci zapłacę, jak benefit wpłynie, dobra?
Dobra, nie ma problemu.
Klasyczny przegląd. Jestem przekonany, że gówno znajdziesz. Dobry samochód, Bartek. 250 dałem.
Zaraz sprawdzimy.
Dobry samochód.
Zaraz sprawdzimy, nie ma problemu. Jakieś chińskie sprężyny żółte.
Dobre sprężyny, Bartek.
Co, na szpachlę ci nie stać? I na spray z funciaka?
A co?
No co? No jak co? Ostre elementy wystające. To oczywiście przeglądu nie przejdzie.
Normalny, Bartek. Bartek, no weź, zapłacę.
Nie.
Tylko benefit wpłynie. A, Bartek.
Tu aż się boję otwierać.
Bartek. Prośba mam. Pożycz z dwójkę dzieci, co? Bo ten...
Nie, nie, bo wtedy benefity mi zabiorą.
Nie, nie, no to...
Nie, nie. Oj, oj, panie, wyciek oleju.
No ale to chyba jak z 20-25 funtów, to dogadamy się, co?
Oj, nie wiem, to 25 funtów to chyba na olej musisz, żeby tu wlać, bo na pewno pusto.
Bartek, ile? Ile za MOT?
Jak ile? Ile benefitów dostajesz?
No musisz mi to dwójkę pożyczyć, to mi oddadzą.
No za 120 ci to podbiję. Tu to samo, klocków zero, chińskie sprężyny. No tak, DPF wycięty, patrz jaka sadza. Popatrz, no chłopie, ty ludzi pozabijasz tym samochodem. Mam na myśli świeże powietrze. Zawieszenie, no... Angel by to przepuścił, ja nie przepuszczę.
Oj tam, oj tam, Bartek, 125.
Nie, nie, nie. 150 i przechodzi.
Bartek, ja dwa razy tyle za samochód zapłaciłem.
Życie, Passat. Chcesz, to go spuszczam, dajesz 300, drukuję MOT i wyjeżdżasz. No i tyle.
Ile on jeszcze pojedzie?
Nie wiem, stąd wyjedzie. A reszta mnie nie obchodzi.
Na fabrykę dojadę?
Tak, tylko żebyś sam jeździł, żebyś czterech Rumunów nie zabierał. Bo te sprężyny z tyłu to takie kiepskie.
Bartek, bo oni mi płacą, wiesz, po 2 funty w jedną stronę.
No ja wiem o tym, zarabiasz na tym, to i trzeba na przegląd wyłożyć troszkę więcej.
Ale co, ogólnie dobre auto kupiłem, co?
Wyciek. Turbo cieknie. Tu.
Ja mam turbo?
Tak. Nie wiem, czy działa, ale jest.
Nie, no to super.
Brak osłony pod silnikiem. Dziura w osłonie.
No i co, no, szukać więcej?
Nie no, Bartek, to podbijemy ten MOT, nie?
No dobra, spuszczamy, drukujemy, płacisz i wyjeżdżasz.
A mi jak benefity oddadzą, to ci zapłacę.
Dobra, nie ma problemu.
Ty, a ten jest całkiem ładny. Nie mógłbym zamienić Passata na tego? A, aha. Bartek, gdzie jest przód tego samochodu?
Z tyłu.
Ty, a zmontowałbyś mi to jakoś? Bartek, co ty tam robisz?
Sprawdzam jeszcze komputerem. Przepływomierz, turbo. Nie no, długo tym nie pojeździsz.
P45 to ja znam.
P45, a L4 nie ma. <laughs>
Bartek, a licznik da się cofnąć?
W samochodzie czy od prądu w domu?
Gdzie ja bym za 100 funtów tygodniowo w Polsce miał takie luksusy?
Ma? Straight away. Yes.
Tylko mi tam cicho po 20, bo doniosę. Lubię ten widok z okna. Nie dalej jak 2 dni temu pomalowali mi tę ścianę i tak jakoś odpada. To wszystko moje! A jak im mówiłem, że jest coś takiego w Europie jak tynk, to się ze mnie śmieli i nie wierzyli. Ty tam nie bądź taki mądry. Kurde, widział mnie. Szybkie sprostowanie odnośnie 3 komentarzy, które pojawiły się pod ostatnimi filmami. Chodzi mi konkretnie o ten komentarz, ten komentarz oraz ten komentarz. Stop! Zatrzymać internet! Zacznijmy to karuzelę śmiechu! Funciaki!
Dlaczego pod ostatnim odcinkiem nie ma 100 tysięcy łapek w górę?
Boże, jaki jestem zmęczony ostatnim projektem. Pakistańczyk tańczy, tańczy. Rado wie, Seba potwierdza, a Jacek księguje. Producenci paszy. Tu jest zmywak. Tu się takich rzeczy nie robi.